Let's take a close look at Antarctica.
Przyjrzyjmy się z bliska Antarktydzie.
The first thing you'd encounter when you reached Antarctica would be a 200-foot wall of ice, followed by 300 miles of Antarctic desert.
Pierwszą rzeczą, jaką zobaczyłbyś docierając tam, byłaby wysoka na 60 metrów ściana lodu, poprzedzona długą na 300 kilometrów antarktyczną pustynią.
No life, no vegetation, and temperatures that drop to minus 100 degrees centigrade.
Nie ma życia, nie ma wegetacji. Temperatury spadające do minus 100 stopni Celsjusza. Gdybyś zdołał przeżyć, nawet to dotarłbyś do gór wysokich na ponad 3 kilometry.
And if you manage to survive that, then you encounter a mountain range 2 miles high. Those mountains are called the Rockefeller Mountains, and at the top is the Rockefeller Plateau.
Są to góry Rockefellera. Na ich górze znajduje się płaskowyż Rockefellera.
Interesting.
Ciekawe. Co jest za nimi, nikt nie wie.
And beyond that, nobody knows what's there. Apart from maybe one man, Richard E.
Być może z wyjątkiem jednej osoby, Richard Byrda.
Byrd.
Admirał Byrd poprowadził 3 ekspedycje na Antarktydę.
Admiral Byrd led 3 expeditions down to Antarctica.
Dwie ostatnie nie były tylko ekspedycjami.
Now, the last two weren't just expeditions, they were military operations.
Były to operacje wojskowe.
Operation High Jump and Operation Deep Freeze.
Operacja High Jump i operacja Deep Freeze.
And here's Admiral Byrd explaining what he found down there.
Oto admirał Byrd opowiadający o tym, co zobaczył.
Admiral Byrd, our guest tonight, is not only our greatest living explorer, but he's been an inspiration to countless Americans.
Nasz gość, admirał Byrd, jest nie tylko największym żyjącym odkrywcą, ale też inspiracją dla niezliczonych rzesz Amerykan.
Admiral Byrd, you've been to both the North Pole and South Pole.
Admirale, był pan na biegunie północnym i południowym.
Is there any unexplored land left on this earth?
Czy na świecie pozostało jeszcze coś do odkrycia? Jak najbardziej.
Yes, there is.
Dziwnym jest jednak, że na zbadanie czeka obszar o powierzchni Stanów Zjednoczonych, którego nigdy nie widziały oczy ludzkie.
But strangely enough, there's left in the world today an area as big as the United States that's never been seen by a human being. And that's beyond the pole, on the other side of the South Pole, from Little America.
Chodzi o obszar położony na drugiej stronie bieguna, patrząc od strony Ameryki.
And I think it's quite stunning that there should be an area as big as that unexplored.
Uważam to za dość zaskakujące, że taki obszar jest nietknięty.
This is a tremendous job.
So there's a lot of adventure left down at the bottom of the world.
Na dole świata czeka przygoda.
Why this interest in the bottom of the world?
Skąd zainteresowanie dołem świata?
Nobody living down there, is there?
Nikt tam nie był przed panem, czy tak?
It happens to be an untouched reservoir of natural resources.
Wygląda na to, że to nietknięty rezerwuar bogactw naturalnych.
What are they? What are the natural resources there?
Co to są za bogactwa?
Well,
A więc
we've found enough of coal within 180 miles of the South Pole in a great ridge of mountains that's not covered with snow, enough to supply the whole world for quite a while.
znaleźliśmy tak dużo węgla na 180 km² bieguna w masywie górskim, który nie jest pokryty śniegiem, że można by zaspokoić cały świat przez dłuższy czas.
Well,
That's the coal.
Nie jest to tylko węgiel.
Now, there's evidence of many other minerals.
Ewidentnie są też liczne inne minerały. Wydedukowaliśmy, że jest tam ropa.
We are pretty sure there's oil. Now, that coal surely is the bottom of the world.
Co do węgla, jest on powszechny.
Now, by far the coldest spot in the world, and where that coal is gets 100 below zero in the winter.
A mówimy tu o temperaturach poniżej zera. Jest pochodzenia tropikalnego.
Was once tropical.
Jest też ropa.
So we think there's oil there, and there's evidence
Istnieje ewidencja, prawdopodobnie też uran.
probably uranium there.
To najspokojniejsze miejsce na Ziemi, ale nie sądzę, że tak pozostanie.
As I said, it's the most peaceful place in the world, but I don't think it will be for long because of this intense interest on the part of other nations and this nation.
To z powodu dużego zainteresowania tą częścią świata, innych narodów, jak i tego narodu. Jestem pewien, że ruszy tam mnóstwo ekspedycji i to z każdym kolejnym rokiem.
So I'm willing to say to you that there will be a number of expeditions that will follow, I think, year after year.
Zaraz po ostatniej
Immediately after Admiral